Dobra, nawet nie jestem w stanie policzyć, ile wy żeście mi napisali komentarzy pod tym filmem z SANAH Pocałunki, bym przygotował wam tutorial. I wiecie co? Zrobię wam tuto i to w trzech poziomach trudności, żeby nawet największy dzban mógł sobie z tym poradzić. Zanim przejdziemy na klawiaturę, pamiętajcie, by nakarmić potwora algorytmu i dać łapkę w górę. Również zasubskrybujcie ten kanał, by nie przegapić kolejnych lekcji i w sekcji komentarzy wpisujcie swoje ulubione tytuły i głosujcie, jaki kolejny ma wpaść tutorial. Lecimy w takim razie od poziomu pierwszego, z którym poradzą sobie nawet osoby widzące pianino po raz pierwszy w życiu. Pokażę Wam, jak zagrać akompaniament w najprostszej możliwej wersji na świecie. Zagramy tylko samą lewą ręką, to będzie pięć dźwięków. Uwaga! Wciskamy A, następnie C, F, powtarzamy F, przechodzimy przez G, no i wylądowaliśmy z powrotem na A, możemy tak zapętlać w kółeczko i w kółeczko. I to jest wersja najprostsza, z którą poradzą sobie osoby, które nawet jeszcze nigdy nie grały na fortepianie, ponieważ to pięć dźwięków. Naprawdę tu niewiele się dzieje i do tej wersji możecie sobie dołożyć wokal. Teraz uwaga, od razu Was ostrzegam, śpiewam beznadziejnie, ja umiem grać, nie śpiewać, ale chcę Wam pokazać, co by można z tego było zrobić, tak? Wyobraźcie sobie, że ktoś ładnie śpiewa i gra. Uwaga! Wciąż powtarzasz uparcie i skrycie, patrzysz w okno i smutek masz wokół i tak dalej. Okej, ale co jeśli chcemy, by nasz wokal brzmiał pełniej i coś niecoś już na klawiszach potrafimy? W takim razie idziemy do wersji drugiej. Lewa pozostaje taka sama, te pojedyncze dźwięki, ale w prawej będziemy grali akordy, ok? Pokażę Ci teraz te akordy w prawej, jak je zagrać. Też będą cztery akordy, no pięć rzeczy wciśniemy, ale są cztery akordy. Uwaga, łapiemy A-moll, czyli od A co drugi dźwięk. Następnie kciuk się przesuwa o jeden w dół. Mamy C-dur. Teraz, uwaga, dolny i górny dźwięk idą o jeden w górę. Zmieniłem też palcowanie. jeden, dwa, pięć. To jest akord F-dur. Powtarzam ten F-dur i teraz super fajna sprawa, wszystko o jeden w górę i znowu wylądowaliśmy na A-molu. Posłuchaj, jak to zabrzmi z lewą ręką. C-dur. Przechodzimy na F-dur. Powtarzamy F-dur i to zarąbiste przejście przez G-dur i znowu wylecieliśmy na A-molu. To tyle i aż tyle. Posłuchaj teraz, jeśli się odważysz, jak to zabrzmi z wokalem. Uwaga! Wciąż powtarzasz uparcie i skrycie, patrzysz w okno i smutek masz wokół i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, wokal psuje, ale harmonia jest o wiele pełniejsza. No to już jest gęste brzmienie. Jak chcesz jeszcze to trochę urozmaicić, to nie jest wersja trzecia, to jest po prostu taki bonus, to zamiast pojedynczych dźwięków w lewej złap oktawę. To będzie potężne, grube brzmienie. Posłuchaj.
I tak dalej, i tak dalej. Ok, ja <laughs> wstawiłem kilka więcej bitów w prawej, coś tam podgrałem w lewej, ale tak naprawdę niewiele nas dzieli od tych wersji, które Ci pokazałem dotąd. Hej, jeśli takie filmiki Wam się podobają, to pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę, zasubskrybować kanał, kliknąć w dzwoneczek i skomentować. Wtedy wiem, że chcecie więcej takich treści. Ok, przejdźmy teraz do tej trzeciej obiecanej wersji. Jeśli nie interesuje Cię śpiewanie, no tak jak trochę mnie, to chcemy wtedy melodię zagrać. Melodię zagramy w prawej ręce. Uwaga, przygotowujemy prawą na klawiaturę, wyszukujemy drugim palcem klawisz A i lecimy. Na początku będziemy grali na zmianę A, G, A, G, A, G. To jest mega easy. Od razu będę leciał z tekstem, żebyście to łatwiej zapamiętali. Wciąż powtarzasz. I teraz uwaga, przesuwam rękę, ląduję drugim palcem na E. Uparcie i skrycie. Teraz znowu przesuwam rękę, skaczę drugim na A. Patrzysz w o, o, okno i smutek masz w oku. Ok, i oczywiście przelećcie sobie to jeszcze parę razy. Teraz Wam zagram bez gadania, żeby było równo. Ok, dobra. I do tej wersji oczywiście możemy dodać lewą rękę albo w postaci pojedynczych basowych dźwięków, albo akordów, ale tu disclaimer, jeśli chcemy wrzucić akordy, to trochę Wam rekomenduję przeniesienie wszystkiego o oktawę w górę i wtedy te akordy, które graliśmy w prawej, po prostu przejmuje lewa ręka, a prawą ścieśniamy się tutaj. To, co graliśmy tu, zagramy o oktawę wyżej w tym miejscu. Od razu Ci zagram wersję z akordami, czyli tą trudniejszą. Uwaga! Wciąż powtarzasz uparcie i skrycie. Patrzysz w o, o, okno i smutek masz w oku. No dobra, mam nadzieję, że Wam się podobało. Koniecznie napiszcie w komentarzu, jaki utwór chcecie kolejny, a jeśli dacie dostatecznie dużo łapek w górę, na przykład trzy tysiące pod tym filmem, to zrobimy kolejny tutorial, który będzie miał najwięcej polubień. Siemano!